Dzień dobry. Witam wszystkich w pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pograłem sobie w Minecrafta. Tak. Ładuj się! O. Uno momento. Okej. A może jednak włączę te dźwięki, może będzie ciekawiej. No, dużo lepiej. Świnia! Na razie świniaka nie bijemy, najpierw zabierzemy drewienko, a potem od razu ruszamy do jaskini. Właściwie nawet nie wiem, czy tutaj są jaskinie. W sensie wiem, że są jaskinie, ale czy konkretnie pod nami znajduje się jakaś. A nie chce mi się sprawdzać. Mamy dziesięć drewienka. Teraz zrobimy moją ulubioną taktykę, mianowicie będziemy zbierać nasionka. Dzięki czemu poprzez wykopanie nie dziury w ziemi nie będziemy musieli nawet zbytnio wychodzić na powierzchnię, aby zbierać jedzenie, gdyż dzięki nasionkom będziemy mieli żarcie. Chociaż w sumie nie, a może jednak się tutaj wkopię. Będę miała przy okazji wartę. Mmm, ciekawe. Dobra. Chciałabym zebrać przynajmniej trzy nasionka. Chociaż, chociaż czterema nie pogardzę. A może jednak cztery. O, perfekt. <gasps> Dynia! Dynia, dynia, dynia. Bierzemy dynię. Wyrzeźbimy i endermany nie będą nas atakować. To jest super.
I będziemy mogli w sumie w późniejszym etapie zrobić farmę dla nich. Bo nie będziemy musieli już zbierać ich. Która jest godzina? Me. A może jednak ubiję tego prosiaka? Wiem, że mało zadaje tym, ale po prostu szybko bije wtedy. Um, okej. Okay. <gasps> Wow. Wow. Czy ja widzę tam? Wow, ale fajne. Jeszcze jest woda. <gasps> Rozkopiemy i tak się bezpiecznie dostaniemy tam. Ułomny geniusz, ale geniusz. Okej, gdzieś tu się powinniśmy wkopać. Hmm. No może tu. Cyk, cyk, cyk. Myk, cyk, pyk. Robimy szybciutko kilofik drewniany. Tak, wiem, że obok mnie jest książeczka, która pokazuje mi każdą możliwą recepturę w tej grze. Ale mam być szczera, nie przepadam za korzystaniem z niej. Chociaż jak zapomnę jakiegoś craftingu, to korzystam. Ale i tak, większość craftingów pamiętam, więc... Aha. Cudnie. Tak jak chciałam. Robimy teraz coś takiego. No i dostęp do wody mamy od razu. Okej, skoro już mamy troszeczkę, troszeczkę kamienia. Wiem, że to jest bruk, ale to jest dalej kamień dla mnie. Robimy coś takiego. Idziemy po węgiel. A węgiel był gdzieś tutaj obok. O, cudnie, perfekcyjnie. Zombie, weź się odczep. Dopiero zaczynam grę, a ty już próbujesz mnie... Powiedziałam, odczep się, sio. Gdzie mój węgiel? A mogłam zrobić sobie miecz. Won! Paszą won!
Hehe, nie umiem pływać. Dobra. Przydałoby się zrobić drzwi w takim razie. Myk, cyk, pyk. Ach. Co ja robię? Żadnego F pięć? Nie, nie F pięć. Już podam za tym konkretnym rodzajem. W sensie, wolałabym inne drzwi w innym kolorze, ale póki, póki co, tak będzie dobrze. Tutaj zrobimy sobie mikroschronienie razem z farmą. Niewielką. Lepiej być nie mogło. Znowu zostałam zalana. Nie mam patyków. Ech. Dobra. Nie chcę kolejnego kilofa. No. O. Może mała ta farma, ale myślę, że mnie wyżywi. Teraz zrobimy jeszcze sobie piecyk. Cztery węgla. Bida. Bida, jakich mało. Un momento, por favorki. Okej, już jestem. E, tu będzie mikrokuchnia wraz z mikromagazynem. Póki co nie mam w ogóle surowców, więc mikromagazyn, nawet takie dwie skrzynki na krzyż, będzie git. Um, ponieważ to będzie kuchnia. Hmm. Skrzynki będą tutaj. Ale aby było dobrze, przydałoby się tutaj zrobić schodki. No, ponieważ mam trochę kamienia, biorę kamień. A w ogóle mam żwir. Fajnie.
Desek nigdy za wiele. Eee, cyk, cyk, cyk. Ale zawsze za mało. Na chwilę będzie, będą dwie skrzyneczki. E, e, piec mi oddaj. A piecyk będzie tu. O. Perfekcyjnie. Ubijemy pajączki, bo pająki pod ziemią jest dużo łatwiej znaleźć niż owce. A poza tym przy zabijaniu owiec dostaje się to mięso, ale potem w późniejszym etapie trzeba ich szukać, bo jak się wybije w jednym miejscu, to potem przy wielkim pechu, jak się nie zespią, to będzie trzeba ich szukać. Ale mi się nie chce szukać ich. Mieczyk jakikolwiek jest. Dobra. A, a, pochodnie jeszcze. A proszę, bym zapomniała o pochodniach. I tak przerabiam cały węgiel na pochodnie. Jakiś problem? <laughs> Eee, tutaj trochę oświetlimy, aby potwory się nie respiły. Przydałoby się tutaj też jakoś zabudować. No i jest git. Prowizoryczna baza. Mocno prowizoryczna. Gotowa. Jedzonko też będzie gotowe. Gdzie mój drewniany kilof? A tu. Ach. Tak, drewnianymi narzędziami też można przypalać. Mimo iż to jest mniej efektywne, to łatwiej się tak pozbyć tego niż... Okej, robimy cyk, myk, pyk, myk, cyk, pyk, cyk, cyk, cyk. I to też. Oho. Dobra. Ahoj, przygodo! Oho.
Wolę korzystać z łuku niż z miecza. Z miecza zazwyczaj korzystam, kiedy mam już wymaksowane rzeczy, ale ponieważ... O. Okej. No, a propos powinno mieć... O. Dużo lepiej. Eee. Uuu, żelazo. No, żelazo to chętnie przygarnę. Przyda się na tarczę. Tarcza też zawsze się może przydać, zwłaszcza na takim etapie gry, na którym ja jestem, wiecie? A to co? O. Jakiś tunel. Z dupy wzięty. E, me, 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 mało mnie interesuje, że tutaj squidy świecące są. W ogóle, dlaczego zostały dodane? Wiem, że głosowali na nie, ale mogli dać coś bardziej pożytecznego. Nie wiem, teraz ostatnio dodali w końcu coś pożytecznego, go co dodawały już wcześniej mody, czyli zbroje dla pieseczków z pancernika. W modach oczywiście nie było z pancernika. Przynajmniej o tych modach, które ja wiem, nie było z pancerników. Ale i tak, no. Stawiaj tą pochodnię. Idziemy tędy. Zup, tup, tup, cyk, cyk, cyk. Idziemy, idziemy, idziemy. Eee, nic nie widzę. A może wrócę już do bazy? Może. A tutaj też nic nie ma. Eee. Dlaczego? O, ale węgiel jest. Węgiel też dobra sprawa. Bawimy się w górnika. Tu, tu, tu. U, więcej węgla. Co to było? Co to było? Ja się pytam. Żeby nie było, ja bardzo rzadko gram na dźwiękach i zazwyczaj wyłączam muzykę, ale...
Więcej żelaza! I oczywiście oświetlenie musi być. Eee. Chociaż ta muzyka nie jest wcale taka zła, mogła być gorsza. <gasps> Złoto! Nie, nie, nie. To nie tym kilofem. Nie tym kilofem, no, no, no. A, bym zapomniała o tym. No, jaka ja jestem zapominalska. No, oczywiście. Zawsze muszę sobie jakąś głupią H P stracić. Zawsze. Czy to w tej grze, czy w innej. Gdzie moja baza? Ja może zrobię to bardziej automatycznie. Gdzie jest drewno? Nie, nie będę robiła pół płytki, tylko po to. Nie zużyjemy całego drewna, nie użyjemy pa, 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 jakiego drewna? Węgla. Nie zużyjemy całego węgla. Hmm. Jak na pierwszy dzień. Nie, nie poszło wcale aż tak źle, mogło być gorzej. No w sumie żałuję, że do tej pory nie grałam zbytnio z dźwiękami. Bardzo fajna ta muzyka. Poczekam jeszcze, bo w sumie nie, kilof już mogę... Mam patyki.
Cudnie. Teraz tylko żelazną kratę zrobić, a jak starczy, to jeszcze... Eee, nie mogę zrobić tarczy, nie mam drewna! A może? A może? A czemu jedno? Chciałam wszystkie. No otóż to. No dobra, mam drewno. Hehe. Hmm. To są deski, nie drewno. I teraz... Bleh. No. Kubeczek gotowy. Żelazo przetopione. Chyba tą resztę przeznaczę na miecz oraz na tarczę. To wywalę, to wywalę, to też wywalę. A patyki to oddajcie. Cudnie, mieczyk gotowy, teraz tylko przypalić wieprzowinkę. A, kiedy będzie dzień? Ja muszę się wybrać na powierzchnię. Zobacz, czy jest dzień. O, o, o! Wschodzi już słoneczko! Wschodzi już słoneczko. Jeżeli mam to, to szybko pójdę jeszcze zabrać drewno. Po co wziąłem te deski? Po co? Przecież mam patyki. To czemu wziąłem sobie deski? Nie potrzebuję kolejnych patyków. Ani tym bardziej łopaty. Okej. A teraz jeszcze szybko ustawimy sobie to w ekwipunku. Perfekcyjnie.
I wychodzimy naszym jakże profesjonalnym, <laughs> profesjonalnym wyjściem. Dobra. I co teraz? Teraz drewienko. <gasps> Piesek! Piesek! Jaki słodki! Ej, a może weźmiemy tego? <laughs> Ja tak robisz. Może w przyszłości weźmiemy tego pieseła. Fajny będzie. Schab. Więcej schabu. W ogóle brzozowe drewno jest według mnie bardzo ładne. O, krówsko. Nie! Nie bijemy krówska. Krówsko w przyszłości na biblioteczki będzie. Nie bijemy krówska. Może... A ja nie, nie. Piesek. Ale kuraka to już ubić mogę. Przestań uciekać, prosiaku. Nic cię nie uratuje przede mną. Odblokowano recepturę na ciasto. Nie wiem czemu, ale wydawało mi się, że był tam pies na drzewie. Eee, ja i moje zwidy. Ścinamy dalej drewienko. W sumie znalazłam tam złoto. Wątpię, aby dobrym pomysłem było przeznaczenie pierwszego złota na złote jabłka, jak nawet jabłka jeszcze nie mamy. Więc... Hmm. Marchewek też nie mamy, więc nie możemy przeznaczyć na złote marchewki, które są też bardzo dobre, dobre do jedzenia. Pieseł, nie pchaj mnie! O, jak możesz się na niego gniewać? Słodziak. Ale pod siekierę mi nie właź. Dobra. Jeszcze jedno drzewko i będzie dobrze.
No. I teraz pytanie, czy chcemy wracać do naszego jakże profesjonalnego schronienia? Myślę, że... Hmm. Jeżeli pójdziemy tam prosto, to w sumie nie zgubimy się, ponieważ będziemy szli cały czas prosto. Dobra, pójdziemy w tą stronę, cały czas idziemy prosto, aby potem się nie zgubić. Omijamy oczywiście drzewka, albo na nie wskakujemy. Tam mogą być owieczki. Łup. No, owieczki na łóżeczko się przydadzą. W końcu będziemy mieli miejsce spawna ustawione. Kolejna krówska. Może znajdziemy nawet, co, nawet jakieś miejsce, gdzie będziemy mogli jakoś w przyszłości zamieszkać. A kuraki to wybijamy oczywiście. Chyba widzę owsa. A może na tamtej górze zamieszkamy? Może na tamtej górze. Będę miała ciekawy widok. Wioska! No i super. W sumie, czemu ja teraz wiem? Mogę, mogę z wioski zajumać łóżko. Jaki to problem? A to żaden. O, trochę długo trwa ten odcineczek. Wezmę, pójdę, zajumam łóżko. Albo nie, skończę tutaj w wiosce. W następnym odcinku po prostu wrócę do bazy. Jup, to nie jest opuszczona wioska, o tyle dobrze, nie muszę się martwić. A, pszenica, będę miała co, co jeść. Ale żółte, może przefarbuję. W sumie chyba nie mogę przefarbować. Chwila. Nie, nie mogę. To nie ta wersja Minecrafta. Także żegnam i do następnego odcinka.